To znowu ja, a poznajcie mojego braciszka. No i dzisiaj ma imprezkę urodzinową, z której też nagram odcinek. Maciuś, czy podejmujesz moje wyzwanie i pójdziesz do basenu? Pójdziesz?
No. Ale to Bogu Maja.
Pójdziesz? No to jakie inne wyzwanie? A może pokażesz widzom hulajnogę, którą dostałeś już?
Jakie inne? Tak.
No, tutaj piękna hulajnoga z robocikiem. No dobra, Maciek. No to wsiadaj i pokaż, jak jedziesz.
Dobra, Maja, opiszę.
Maciuś, a pierwszy raz jedziesz na takiej hulajnodze z dwoma kółeczkami?
Tak.
A podoba ci się?
Tak.
Fajny prezent?
Tak.
No to fajnie. A pokażemy, jaki prezent ode mnie dostałeś?
No. Tylko musimy iść do domu.
Mhm.
Biegniecie!
<laughs> Czekaj, Maciek! Oj.
Tylko tutaj do domu. To jest nasz dom.
Bo mamy tylko pokaz.
Tu jest mój zestaw.
No i pokaż, co się tam robi. Siu.
Tu się otwiera tak, a tu jest, bo i tu spadasz. Tu spadasz. A pff. To nie jest świetny na dół.
Maciek, dobra, idziemy na dwór, okej? Zobaczymy, co tam robią chłopaki. Poczekaj, Maciek. Dobra, to są moi obydwaj kuzyni.
Pokażemy wam, jak pływamy na kanale Maj.
Ja też umiem pływać, ale teraz, obecnie... Dobra, Maciek, uciekamy stąd.
Dobra.
<laughs> Co to za balon? Już imprezka trwa, czy jak? Już trwa imprezka.
Tak.
Oj. Trwa imprezka, imprezka trwa. Maciuś! Maciuś, chodź! Maciek! Maciek! Chodź, idziemy. Chodź, chodź. No dalej, idź, idź. Nie chcę ci zrobić żartu. Chodź. Maciuś?
Co?
No to pożegnamy widzów?
Tak.
No to powiedz papa widzom.
Pa, pa!
Maciuś, potrzymasz?
Tak, tak.
Chwilkę? Żeby mnie też zobaczyli?
Tak.
Oj, co się dzieje? Poczekaj. Widzą mnie?
Tak.
Dobra, wszyscy mnie widzą. Dobrze. No to papa. Dalej trzeba... A niedługo chyba na całym podwórku będą balony. Dobra, Maciuś. No to jeszcze raz papa.